Anna Święcicka, witam w Strefie Kultury dziś w programie teatralnie, archeologicznie i naukowo. Zaczynamy od Brzechwatorium, czyli premierowego spektaklu w Opolskim Teatrze Lalki i Aktora, który dzięki znanym i lubianym wierszom przenosi nas do świata, w którym literatura jest niczym lek dla seniorów.
Żuraw łykał żurawinę, więc miał bardzo kwaśną minę. Przyszłam spełnić twe życzenie.
Teraz! Ja się nie ożenię. Niepotrzebnie pani papla. Żegnam panią, pani czapla.
Brzechwa w Polsce jest znany, a jak to jest u pana na Słowacji?
No, u nas nie jest taki znany, a ja konkretnie prawie go, go nie znałem. Oczywiście założyłem parę spektakli, e, głównie w Polsce, w Chłaszach Rajka, Pan Kleksa, takie różne, ale ja nie, nie za bardzo go znałem, a zresztą nigdy go nie czytałem.
A skąd pomysł, żeby sięgnąć po wiersze Brzechwy?
Temat brzmiał, że klasyka polska dla dzieci. Dosyć trudne wyzwanie dla mnie, skoro nie jestem Polakiem, jestem ze Słowacji, pochodzę. Oczywiście znam polską klasyku, głównie romantycką, a inną oczywiście dla dorosłych. A dla dzieci nie bardzo, to, to po prostu parę miesięcy szukałem, szukałem, szukałem i tak jakoś wpadłem na, na, na literaturę Jana Brzechwy, to dzwoniłem z powrotem, że czy Brzechwa już jest klasykiem, ale powiedziano mi, że tak, że, że Brzechwa może się liczyć już jako klasyk, jak dla dzieci. No to czytałem, skupiłem wszystkie te książki, które te ostatnie takie to Brzechwa, wiersze wszystkie, a bajki wszystkie, a teatrzyki wszystkie. No czytałem, czytałem, czytałem i w końcu się zdecydowałem, że, że te wiersze dla dzieci, a nie tylko, są dobre, że, że są super, że Brzechwa był wielki autor, że się czyta, taki kreatywny facet, tyle pomysłów, puenty, rytmus, pomysły, to wszystko jest po prostu, to nie idzie do głowy, że jakie tematy jego interesowali, obchodzili, a jak, jak super ich e, zrobił.
Na brzegu błękitnej rzeczki mieszkają małe smuteczki.
Bardzo no, mnie interesowało, jak będzie Brzechwa brzmiał z ust starszych ludzi. Z tego powodu wpadłem na pomysł, że zróbmy to inaczej, że zróbmy to w sanatorium, w takim, w takim, w takim domie, domie starców, a że, że ten Brzechwa, że to będzie ich, dla nich lekarstwo, że to jest to, co postawi ich na nogi, że ta literatura, sztuka, teatr, wiersze Że to, to, to będą ci, ci prawdziwe pigule dla nich, które, które że znowu znajdą, znajdą swoją siłę, ochotę, radość, znajdą sens dla swojego życia. No i tak powstał spektakl taki bardzo, bardzo, bardzo ciekawy, taki irytujący i prowokujący, a pokazuje się, że ten Brzechwa w innym kontekście brzmi zupełnie inaczej, bardzo, bardzo ciekawo, bardzo, a jednak śmiesznie, przejmująco, bardzo inspiratywnie.
Wezwali wójta sąsiedzi. A ciap tak na dachu siedzi, syczy, burczy, prycha. Cóż to za stwór do licha?
To ma wspaniały sens i myślę, że terapeutyczny dla seniorów, którzy tu przyjdą i którzy może właśnie nabiorą jeszcze większej chęci do życia, i wspaniały dla dzieci, dla młodzieży, żeby dostrzec w ludziach starszych po prostu pięknych, wspaniałych, mądrych, wartościowych ludzi, którzy sporo przeżyli.
O to nam chodziło, żeby, żeby te, te dzieci zabrali swoich dziadków do teatru, żeby o nich myśleli, żeby wiedzieli, że oni po prostu potrafią. Nie trzeba o nich zapominać, że to są ludzie, którzy, którzy dużo potrafią, tak jak pani powiedziała. Są to po prostu ciągle, są to bardzo, bardzo ciekawi ludzie.
Chwaliła się rzepa przed całym ogrodem, że bardzo smaczna jest. Z miodem.
Ten Brzechwa jest troszkę w takim innym wykonaniu. No my jesteśmy też trochę starsi, no nie jesteśmy dziećmi i te wiersze są, nabierają taki może sentymentalny jakby klimat, mają taki sentymentalny klimat, no z racji naszego wieku i naszej interpretacji.
Wiem, że scenariusz się tworzył trochę w trakcie pracy waszej twórczej. Jaki mieliście na niego wpływ?
Mieliśmy pewną dowolność wyszukiwania tych tekstów. Każdy z nas szperał, przynosił, dokładał do tego, co reżyser zaproponował, jakby swoje wartości tekstowe, prawda? I potem w selekcji, która nastąpiła, żeśmy wyrzucali, zostawiali pewne teksty, a niektóre nie. No i tak to powstało.
Mają domki z cienkiej słomki.
Z kominami!
O, jak poziomki!
Krasnoludek, gdy jest młody, wcale jeszcze nie ma brody.
To, że będzie to osadzone w domu seniora, w jakimś takim brzechwatorium, sanatorium, to wiedzieliśmy już od początku. I o ile koledzy nie mieli z tym kłopotu, bo no, kwestia wieku, już, już samo przez się, się, się to wie, to ja no, dosyć Duży kłopot miałam, żeby się tutaj znaleźć, że tak powiem, w grupie seniorów, bo seniorką jeszcze po prostu nie jestem. W swojej roli chyba szukam bardziej takiego szaleństwa, bardziej działa to na zasadzie wyobraźni. Wyobrażam sobie, jak, to, jak, jak starsza osoba może poczuć się młodo po prostu, więc ja mam zupełnie inne zadanie w tym spektaklu.
To jest taki etap życia, który jeśli dożyjemy, to przejdziemy wszyscy, więc może właśnie warto się przypatrzeć.
Oczywiście. Ja myślę, że moja babcia ma dobre powiedzenie. Każdy ma tyle lat, ile przeżył. I to jest piękne, że można na każdym etapie odkrywać coś, czego nie miało się wcześniej i nie będzie się miało pewnie też później. Więc żyć chwilą tu i teraz. I myślę, że w tym przedstawieniu bardzo dobrze to widać, że ci staruszkowie po prostu w momencie, kiedy przychodzi do nas ten Brzechwa, jesteśmy jakby zaczarowani, jakby, jakby odkrywamy tą całą dziecięcość, to, tą wrażliwość, te wiersze nas po prostu odkrywają na nowo.
A sami odkryliście coś? Odkryłaś jakiś tekst, którego nie znałaś?
Odkryłam wiele tekstów, które nie znałam, chociażby tą prozę Savoir Vivre, ale to dzięki książce Brzechwa dla dorosłych. <laughs> Tam jest naprawdę wiele ciekawych tekstów i też polecam zajrzeć do tej książki.
Noszenie podkoszulków nie jest w dobrym tonie. Mankiety, gdy się zabrudzą, należy odwrócić na drugą stronę. Gdy i ta się zabrudzi, na trzecią.
Zapraszam Państwa do podróży w czasie. Przenieśmy się do średniowiecznej Nysy. Jak wtedy wyglądało życie? Badania archeologiczne prowadzone przy ulicy Kramarskiej odpowiadają na to pytanie.
Wystawa jest rzeczywiście bardzo bogata, a stanowi plon badań archeologicznych, które prowadzili przez kilka miesięcy na przełomie dwa tysiące dwudziestego pierwszego i dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w centrum miasta, w historycznym centrum Nysy. To jest teren około dwudziestu siedmiu arów. Do głębokości pięciu metrów znajdowaliśmy pozostałości dawnej Nysy, tej najstarszej, trzynasto-czternastowiecznej i tej z naszego punktu widzenia jako archeologów całkiem nie tak bardzo starej, czyli tej z przełomu dziewiętnastego dwudziestego wieku, czyli dokładnie do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, bo wtedy niestety kamienice tam znajdujące się, jak i większość centrum miasta legło w gruzach i kamienice te przestały istnieć. Plon jest bogaty, jako że Nysa była bardzo bogatym miastem, bardzo rozwiniętym. Znaleźliśmy bardzo dużo pozostałości dawnego rzemiosła. Naczyń ceramicznych znaleźliśmy ponad pół tysiąca, natomiast fragmentów ceramicznych ponad półtorej tony. Mnóstwo innego rodzaju wyrobów metalowych, drewnianych, szklanych, także fragmentów wyrobów ze skóry, których właściwie liczymy w tysiące.
Widzę, że są też szczątki zwierząt.
Tak, ale są to szczątki pokonsumpcyjne. Ciekawe wnioski można na tej podstawie wysnuć, bo wykonane badania osteologiczne tych szczątków wykazały nam, co jadali dawni mieszkańcy Nysy. I wiemy na przykład, że Jeśli chodzi o mięsne potrawy, to królowała wołowina, na drugim miejscu była wieprzowina. Także owca i koza była obecna na stołach, czyli baranina, kozina. Około dwanaście procent szczątków to są szczątki drobiu, czyli kura, gęś. Natomiast co może wydać się zaskakujące dla wielu osób, na przykład dziczyzna to jest jeden procent.
Archeologiczna Nysa słynie ze szkła. Akurat tutaj są to puchary fletowe. Niektórzy nazywają też to pucharami typu czeskiego. Bardzo ciekawej konstrukcji, gdyż guzy, które są na, na tym szkle, służyły nie tylko celom dekoracyjnym, ale miały też znaczenie praktyczne. Gdy w średniowieczu jedzono, a no jedzono głównie rękami, nie posługiwano się sztućcami, to te guzki na, na tych pucharach fletowych pozwalały na lepsze objęcie tego pucharu, gdy sięgano już po kolejny, kolejny kufel piwa.
Czy udało się odkryć jakiś skarb?
Tak, odnaleźliśmy w jednej z piwnic monety pruskie i monety niemieckie, marki. Jest to łącznie zbiór około tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt kilka monet. Monety zachowane w wyjątkowo dobrym stanie, gdyż wykonane były z praktycznie czystego srebra. Wraz z monetami odnaleziono również depozyt takich precjozów różnego rodzaju, łańcuszków, zegarków, przedmiotów wykonanych ze złota, srebra oraz pozłacanych. Udało się zrekonstruować kilka sztuk butów. Udało nam się odkryć prawdopodobnie pozostałości pracowni odlewniczej, która działała na ulicy Kramarskiej. Pracownia ta zajmowała się produkcją drobnych elementów odzieży. Głównie to były sprzączki do butów, ale również takie drobne sprzączki do odzieży oraz, co ciekawe, produkcją no, takich dosyć niepozornych obiektów z dzisiejszego punktu widzenia, czyli naparstków. Proszę wierzyć, że no, jest to odkrycie na skalę europejską. Nigdzie indziej nie odnaleziono takiego tak wielkiego i tak kompletnego zbioru form odlewniczych służących do odlewu takich drobnych przedmiotów. Z jednego obiektu udało nam się wydobyć średniowieczny hełm oraz kord, czyli taki rodzaj długiego noża, takiego krótkiego miecza jednosiecznego. Jest to również odkrycie na skalę europejską. W całej Polsce odkryto jedynie sześć tego typu hełmów. No, ten nasz nyski hełm jest jednym z najładniejszych i najbardziej kompletnych.
Wystawę można oglądać do dwudziestego ósmego stycznia. Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci to jubileusz pięćset pięćdziesiątej rocznicy urodzin Mikołaja Kopernika. Z tej okazji w Muzeum imienia Jana Dzierżona w Kluczborku możemy oglądać wystawę, która przyjechała z Torunia, czyli z miasta wybitnego astronoma.
Wystawa powstała w momencie, kiedy zaczynaliśmy budować wystawę stałą w domu Mikołaja Kopernika, którą mają Państwo okazję podziwiać od sześciu lat. Wystawa okazała się na tyle ciekawa, interesująca także dla innych odbiorców poza Toruniem, że postanowiliśmy nadać jej dalszy bieg. Dla nas bardzo ważne jest badanie biografii Mikołaja Kopernika. My pracujemy nad Mikołajem Kopernikiem niemal codziennie. I tutaj dla nas bardzo ciekawy, interesujący był fakt bliskości wsi Koperniki obok Nysy, które są wiązane naukowo z pochodzeniem rodziny ojca Mikołaja Kopernika, którego nazwisko wiązane jest bądź z fachem, czyli zajmowaniem się miedzią, bądź też właśnie z wsią Koperniki. Zatem tutaj oddajemy Państwu naszą historię, która jest też częścią historii lokalnej. Na naszej wystawie możemy sami troszeczkę wziąć udział w zwiedzaniu nieco bardziej aktywnie, w części związanej z Warmią. Kiedy dowiadujemy się o tym, że Mikołaj był lekarzem swojego wuja, a także świadczył usługi lokalnej ludności, możemy sami taką mieszankę ziół sobie według receptur Mikołaja Kopernika umieszać. Będąc w skryptorium w Krakowie, możemy spróbować swoich sił, pisząc piórem gęsim. Także to również będzie się cieszyło na pewno dużym zainteresowaniem. Wiemy, że astronomia była jego pasją, jego miłością, której się oddawał w, na pewno na Warmii bardzo chętnie, bo już miał wówczas trochę więcej czasu. Natomiast na co dzień był urzędnikiem, był przecież kanonikiem również, miał swoje obowiązki, aprowizacja stołu między innymi należała do niego, zarządzanie dostarczaniem pożywienia. Stąd tutaj ciekawa, taki, taki ciekawy fakt zajmowania się przez Mikołaja uczciwą ceną chleba i opracowaniem taksy olsztyńskiej, którą stworzył, aby każdego mogło być stać na chleb. Także zajmował się i medycyną, i prawem, bo oczywiście skończył doktorat, obronił w Ferrarze prawo kanoniczne to było. Był także kartografem. Co prawda nie wiemy, gdzie obecnie znajdują się mapy, które mógł sporządzić, ale wiemy, że mapy sporządzał i że nimi żywo zainteresowany był Zakon Krzyżacki.
Wśród wielu eksponatów, które możemy podziwiać, są faktycznie bardzo leciwe.
To prawda, my poza tą warstwą edukacyjną dbamy też o warstwę muzealniczą, dlatego pokazujemy między innymi obiekty archeologiczne. Są to związane z funkcjonowaniem miasta, między innymi naczynia ceramiczne, pięćsetletnie. Do tego polecam piękny detal architektoniczny. Toruń jest związany z gotykiem do dziś, z tego gotyku słynie.
Dlatego myślę, że warto spojrzeć na piękne płytki posadzkowe z motywem lilijki, ale także z motywami geometrycznymi.
Są też pieniądze bardzo wiekowe, ale też i w miarę współczesne rzeźby.
To prawda, o Koperniku możemy mówić w bardzo różny sposób, przez artefakty, ale także przez przykłady sztuki współczesnej. Na wystawie znajdą Państwo trzy przykłady małej formy rzeźbiarskiej, a w zasadzie są to projekty, które przygotowane zostały w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku w trakcie obchodów pięćsetnej rocznicy urodzin Mikołaja Kopernika. Wówczas przygotowano specjalny plener rzeźbiarski i noszono się z planem wystawienia Mikołajowi nowego pomnika.
Wystawę można oglądać do dwudziestego szóstego listopada. Śmierć to temat, który towarzyszy nam od narodzin, ale zastanawiamy się nad nim najczęściej w sędziwym wieku lub gdy zachorujemy. Spektakl I'm Nowhere, znikanie w Teatrze imienia Jana Kochanowskiego w Opolu zadaje mnóstwo pytań dotyczących trudnego tematu odchodzenia.
Zakończyliśmy, zamknęliśmy ostatni, ostatnią fazę mm, ponadrocznej procedury uwierzytelniającej uzasadnioną prośbę i gotowość pani Sofii do poddania się zabiegowi eutanazji.
Ten wokół eutanazji temat nie dotyczy tylko i wyłącznie śmierci, ale też również wyborów.
Jednocześnie pragnę Państwa uspokoić.
Wyborów, kiedy stajemy w sytuacjach granicznych, wyborów, kiedy naprawdę mamy kogoś bliskiego, kto cierpi, wyborów, kiedy musimy myśleć o tym, kiedy kilkuletnie dziecko podłączone do gigantycznej aparatury od kilku miesięcy nie ma kontaktu ze światem.
Pani Sofii jest pod opieką wybitnych specjalistów.
No i pojawia się szereg pytań, kto powinien decydować właściwie o naszym życiu, co to znaczy wolność, wolność wyboru, co to znaczy wolność w, w spo-, życia społecznego w ogóle, co to znaczy wolność jednostki. Więc to tak naprawdę nie jest tylko przedstawienie o życiu, ale przede wszystkim o tym, jakie mamy prawo do tego, by podejmować decyzję, o której prawdopodobnie każdy myśli oczywiście o zmierzchu swojego życia, czyli momencie odejścia własnego. To wszystko jest oczywiście kwestia bardzo indywidualnego przypadku, czy mamy do czynienia z kimś, kto bardzo cierpi, niezależnie czy to jest cierpienie fizyczne, czy psychiczne, czy też mamy do czynienia z sytuacją, która dotyka, tak jak już dzisiaj w wielu krajach, tylko i wyłącznie samotności, bo proszę sobie wyobrazić, że w krajach Zachodu większość eutanazji wśród młodych ludzi, która jest popełniana, dotyczy izolacji i samotności, co jest oczywiście absurdalne, ale to okazuje też, w jakim momencie jesteśmy w świecie, w jakiej cywilizacji żyjemy.
No es, no es tan fácil, no es tan fácil.
To nie jest wybór pomiędzy cukierkami a czekoladą. To jest decyzja, która wymaga pełnej świadomości.
Geneza koprodukcji sięga kilku lat wstecz. To nie jest kwestia tylko i wyłącznie jakby takiego międzynarodowego sznytu. To jest raczej chęć wspólnego dialogu, wymiany dyskursu, też wymiany artystów, którzy mają bardzo odmienny światopogląd i odmienne myślenie na tematy eutanazji. Muszę przyznać, że te pierwsze dwa, trzy tygodnie prób, kiedy były to próby analityczne, były najciekawsze. Nie tylko ze względu na różnice kulturowe, ale w ogóle myślenie, na światopogląd.
Sporo w spektaklu jest gestu, ruchu, takiego niedopowiedzenia, które można sobie na różny sposób zinterpretować.
No, trudno rozmawiać o zarówno decyzjach krańcowych, jak i o śmierci w sposób jednoznaczny, dlatego też myśleliśmy, że forma tego przedstawienia jest niejednoznaczna. Mamy bardzo różnych ludzi pokoleniowo, od dwudziestoparolatków aż po osiemdziesięciolatków niemalże.
I jest dziecko.
I jest tak, jest również chłopiec kilkuletni, więc to spojrzenie różnych punktów widzenia nas interesuje. No i rzeczywiście formy też mamy bardzo różnorodne. Mamy trzy płaszczyzny przedstawienia, w którym jedna jest, opiera się na warstwie intelektualnej, druga na warstwie emocjonalnej, a trzecia na takiej narracji widzenia życia od środka, to znaczy poprzez narrację mózgu dziecka, które śpi w komie.
Teatr nie jest po to, żeby dawać odpowiedź, ale po to, żeby wszczęła się dyskusja. Tutaj jest o czym dyskutować.
Naszym zadaniem było oczywiście nie dawać gotowej tezy, tylko wzbudzić jakąś refleksję i zacząć tak naprawdę dotykać tematu dobrej śmierci.
Trudno chyba nawet stwierdzić, jaka jest dobra śmierć.
Myślę, że dla każdego jest inna, jak to mówi jedna z postaci, być może we śnie, ale sam lekarz o tym nie wie.
Ale przychodzi moment, kiedy życie opuszcza twój mózg i wtedy cała ta kultura i cała ta, ta cywilizacja przestają mieć dla ciebie znaczenie. Nie ma mózgu, nie ma nic.
Ale życie jest. Ono się nie pojawia ani nie znika, tylko zawsze jest.
Na dziś to już wszystko. Życzę Państwu miłego wieczoru i do zobaczenia za dwa tygodnie.